Dzisiaj mamy na stole sterownik. Sterownik, który został wysłany drogą wysyłkową. W nim mamy w nim wyłączyć immobilizer. No i powiem tak, w tych modelach często parę osób się pyta, jak to akurat ktoś wyłamał to. Dlaczego wyłamał? Ponieważ źle to otworzył. Zawsze jak jest tutaj, trzeba, tu jest taki coś, trzeba to podnieść do góry, wtedy wszystko nam wyjdzie. Niestety ktoś to ciągnął na siłę. No i jest popękane. Ale ja mam w tym wyłączyć immobilizer. Jak? Dużo osób pyta się, to jest Renault Clio jeden dwa, sterownik Sirius trzydzieści dwa N. Dużo osób się pyta, dużo mechaników, co trzeba ogólnie, żeby impo, immobilizer wyłączyć w tych sterownikach. Powiem tak, tu trzeba użyć emulatora linii K. No i tak, trzeba po pierwsze program diagnostyczny, na przykład taki, podłączyć, czy jest immobilizer na pewno aktywny, czy nieaktywny. Druga rzecz, trzeba odczytać całą mapkę i przeprogramować. Ja akurat użyję dzisiaj takiego programu. No i będziemy immobilizer wyłączyć. Także czy to jest proste? No nie jest takie proste, ponieważ tak, to trzeba rozebrać, trzeba podłączyć program diagnostyczny, później go przeprogramować, podłączyć emulator. No i zaczynamy. No i tak mamy podłączony ten komputer. Pierwsze co trzeba, to podłączymy to program diagnostyczny akurat do tego. Jak to zrobić? To mamy podłączoną wtyczkę. Wtyczkę mamy, program mamy wtyczkę do samochodu, ale tu taką przejściówkę zrobiłem, podłączyłem wszystko wedle schematu. I teraz sprawdzimy status, jak to wygląda. Załączamy zasilanie. No i czekamy. Tu robimy klik i to nam wyskoczy. Aktywny. O, niestety immobilizer jest aktywny, czyli, czyli jest zablokowany. Teraz będziemy go wyłączać. Zaczynamy. No i tak teraz będziemy wgrywać. Zaczynamy. No i tak teraz y, przeprogramujemy sterownik pod emulator. No i czekamy, jest dziewięć procent, powoli, aż przyjdzie sto procent. Jak przeprogramuje się, no to wstawimy emulator i immobilizer będzie wyłączony. Czekamy chwilkę.
No i tak mamy pana sterownik. Sterownik już został przeprogramowany do emulatoru. Emulator sam został podłączony. Teraz sprawdzimy status immobilizacji, już powinien być wyłączony. Czyli tak, podłączamy program diagnostyczny, to mamy wszystko podpięte. Yy, tutaj ktoś wyłamał takie ząbki. Tu jest taka wtyczka, to się otwiera. Te ząbki wyłamane, także tutaj trzeba czymś, nie wiem, trytką czy czymś, całe złącze trzeba to prześcisnąć, żeby to nie wychodziło. Ale dobra, ja tutaj podłączyłem i teraz przez program diagnostyczny zobaczymy, czy immobilizacja jest wyłączona. Podłączamy zasilanie. No i tak zasilanie mamy podłączone. Robimy teraz, klikamy tu i czekamy. Jak widać jest, udało się. Immobilizacja jest nieaktywna. Czyli sterownik ma teraz immobilizację wyłączone na stałe.